Hufiec Związku Harcerstwa Polskiego, na moją komendę baczność! Do hymnu państwowego!
Po hymnie hufiec spocznij. Szanowni goście, druhny i druhowie, spotykamy się dzisiaj na uroczystym apelu przed pomnikiem Czynu Zbrojnego w Głubczycach, by uczcić rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja, jak również święto Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. W polskiej tradycji 3 maja jest dniem radosnego, patriotycznego świętowania, dniem celebrowania naszej polskiej państwowości, którego trzeciomajowa konstytucja jest fundamentem. Konstytucję 3 maja uchwalono jako pierwszą ustawę zasadniczą w Europie i drugą na świecie. Symbolizuje ona oświecone, mądre i odpowiedzialne dążenia rządzących Polską do modernizacji naszego kraju. Przy okazji dzisiejszej rocznicy warto zwrócić uwagę na gwarancje w niej zawarte, takie jak wolność słowa czy swobody obywatelskie. To standardy zapewniające funkcjonowanie nowoczesnego, demokratycznego państwa polskiego. Szanujmy konstytucję, nie tylko 3 maja. I jak wiwatujące tłumy zgromadzone 228 lat temu przed Zamkiem Królewskim, celebrujmy naszą polskość.
Witam serdecznie radnego Sejmiku Wojewódzkiego, pana Zbigniewa Ziółko. Witam serdecznie zarząd powiatu na czele z panią Anitą Juchno. Witam serdecznie gospodarza dzisiejszej uroczystości, burmistrza Głubczyc, pana Adama Krupę. Witam serdecznie radnych powiatu na czele z przewodniczącym rady panem Radosławem Gorzko i wiceprzewodniczącą panią Marią Farasiewicz. Witam radnych miasta i gminy Głubczyce na czele z przewodniczącym rady panem Kazimierzem Naumczykiem. Witam serdecznie ojca Urbana Adama Bąka. Witam serdecznie komendanta powiatowej policji, pana nadkomisarza Piotra Smoleń. Witam serdecznie zastępcę komendanta Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, kapitana Waldemara Hołownię. Witam serdecznie zastępcę dyrektora Zakładu Karnego w Głubczycach, kapitana Sławomira Ptak. Witam serdecznie komendanta Miejsko-Gminnej Ochotniczej Straży Pożarnej w Głubczycach, pana Mateusza Szymuś. Witam serdecznie przedstawicieli rzemiosła na czele ze starszym cechu, panem Michałem Gawłowskim i Leszkiem Kopczyńskim. Witam serdecznie przedstawicieli związków kombatanckich, panią Amelię Mamczar, prezesa Związku Inwalidów Wojennych Rzeczpospolitej Polskiej oraz prezesa Zarządu Związku Kombatantów i Byłych Więźniów Politycznych Rzeczpospolitej Polskiej, pana Adolfa Górnika, prezesa Związku Represjonowanych Politycznie Żołnierzy i Górników, pana kapitana Mariana Markiewicza, weterana Armii Krajowej. Witam dyrektora Zarządu Oświaty, Kultury i Sportu, pana Stanisława Krzaczkowskiego. Witam bardzo serdecznie dyrektorów szkół podstawowych i ponadpodstawowych z młodzieżą szkolną oraz dyrektorów przedszkoli i naszych najmłodszych uczestników dzisiejszej uroczystości przedszkolaków. Witam serdecznie prezesów i dyrektorów zakładów pracy i instytucji. Witam przewodniczących partii politycznych, organizacji społecznych i stowarzyszeń. Witam Was, zuchy, harcerki, harcerze, druhny i druhowie Związku Harcerstwa Polskiego i Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej. Szczególne słowa powitania kieruję do wszystkich pocztów sztandarowych zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości. Witam telewizję lokalną i prasę. Witam mieszkańców powiatu głubczyckiego i wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości.
Konstytucja 3 maja. Ustawa rządowa z 3 maja 1791 roku. Preambuła. W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, Stanisław August z Bożej łaski i woli narodu Król Polski, Wielki Książę Litewski, Pruski, Ruski, Mazowiecki, Żmudzki, Kijowski, Wołyński, Podolski, Podlaski, Inflancki, Smoleński, Siewierski i Czernichowski wraz ze Stanami Skonfederowanymi w liczbie podwójnej naród polski reprezentującymi.
Zanim odczytamy tekst konstytucji, prosimy nasze przedszkolaki o złożenie kwiatów pod pomnikiem Czynu Zbrojnego. Całość na moją komendę baczność. Przedszkolaki prosimy o złożenie kwiatów. Spocznij.
Komplet Sejmu składać się będzie z liczby osób niniejszym prawem opisanej tak w Izbie Poselskiej, jako i w Izbie Senatorskiej. Prawo o sejmikach na teraźniejszym Sejmie ustanowione jest najistotniejszą zasadę wolności obywatelskiej, uroczyście zabezpieczamy. Jako zaś prawodawstwo sprawowane być nie może przez wszystkich i naród wyręcza się w tej mierze przez reprezentantów, czyli posłów swych dobrowolnie wybranych, przeto stanowimy, iż posłowie na sejmikach obrani w prawosławstwie i ogólnych narodu potrzebach podług niniejszej konstytucji uważani być mają jako reprezentanci całego narodu, będącym składem ufności powszechnej.
Wszystko i wszystko i większość i wszystko, co tylko się da, głosów udecydowane być powinno. Przeto liberum veto, konfederację wszystkiego gatunku i sejmy konfederackie, jako duchowni niniejszej konstytucji przeciwne, rząd obałające, społeczności niszczące na zawsze znosimy. Zapobiegając z jednej strony gwałtownym i często odmianym konstytucji narodowej, z drugiej uznając potrzebę wydoskonalenia onej po doświadczeniu jej skutków co do pomyślności publicznej, porę i czas rewizji i poprawy konstytucji co lat 12-5 oznaczamy. Chcąc pięćlatowy Sejm Konstytucyjny ekstraordynaryjnym podług osobnego o nim prawa opisu. Siła zbrojna narodowa. Naród winien jest sam sobie obronę od napaści i przeżynania całości swojej. Przeto wszyscy obywatele są obrońcami całości narodów narodowych. Wojsko nie jest nic innego, tylko wyciągnięte siłą obronną i porządną z ogólnej narody siłą. Naród winien wojska swemu nagrodę i poważanie za to, iż się słowem winno być najsilniejszą tarczą. Aby przeznaczenia tego dopełniło nieomylnie, powinno zostawać ciągle pod posłuszeństwem władzy wykonawczej. Stosownie do opisów prawa powinno wykonywać przysięgę na wierność narodowi i królowi i na obronę konstytucji narodowej. Użyte być wzięte wojsko narodowe mogła na ogół kraju obronę, na szerzenie fortec i granic lub na pomoc prawu, gdyby to egzekucji jego nie był posłusznym.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Ucisk braci naszych cisnął, niemoc w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i cała Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu błona, pierzchają dumni mordercy. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj.
Trzeci maj radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Umaiły się też pierwszym kwieciem łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodnie z chórem ludzi roześpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radosna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznica, pamiętny 3 maju.
Maj, rocznica pięknych serc. Maj, rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przeszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała, w jedną całość Polski stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.
Rozwiń skrzydła, orle biały, i koroną złotą świeć. Do przeszłości Polski całej w sercach naszych miłość wznieć. Srebrnopióry ptaku nasz, ty nam drogi w przyszłości wskaż. Chrobrych myśli i maja brzask, wytuć czynem w Polski blask. Rozwiń skrzydła, orle biały, szybuj w niebo, w słońce leci, wolny, silny, w pełni chwały, siłę polskiej woli mieć. Ducha Polski wciąż odradzać, o Boże, Ty mocy daj i ludzkości drogę wskazać, tak ślubuję w 3 maj.
Jak orzeł, co w locie zgasł, dręczona przez ludzi i czas, zraniona do serca, serca dna. Ojczyzno ma, ojczyzno ma, zagubiłaś przykazań ślad. Zamiast zalet ty uczysz się wad i już nie wiesz, co dobro, co jest zło. Ojczyzno ma. Czy za mało ci było krwi i tak wiele, tak wiele łez wylanych i już nie wiesz, czyś jeszcze jest, czy snem już zapomnianym. Nawet prorok i kapłan dziś zabłąkani swoich dróg nie znają. Czy to może mi wszystko się śni, czy nowy film znów grają?
Zapomniałaś modlitwy słów, nie wiesz, kim masz pokładać nadzieję. Chochoł taniec rozpoczął swój znów, jesienny chłód już wieje. Judaszowych srebrników brzęk, za te dobra i ziemię kochane. Już nie wiesz, co dobro, co jest zło, ojczyzno ma. Czy za mało ci było krwi i tak wiele, tak wiele łez wylanych i już nie wiem, czyś jeszcze jest, czy snem już zapomnianym, nawet prorok i kapłan dziś zabłąkani swoich dróg nie znają. Czy to może mi wszystko się śni, czy nowy film znów grają?
Całość, baczność! Proszę delegację o złożenie kwiatów przed pomnikiem czynu zbrojnego.
Całość spocznij. Całość baczność. Do roty. Po rocie. Hufiec spocznij. Dziękuję wszystkim za udział w uroczystym apelu. Hufiec, na moją komendę baczność! Drużyny i poczty sztandarowe odprowadzić. Dziękujemy.